If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes.
Następna plaża, ale zanim będziemy, parking, bardzo fajny parking. Nawet jest poziomo, to dla mnie jest ważne. I tu jest takie restaurante, takie futurystyczne, zobaczcie. Taki normalnie jak Titanic, kadłub od Titanica. No chodźmy, chodźmy zobaczyć. O, tutaj widzę poszukiwacz skarbów. Popatrzcie. Szuka pierścionków, obrączek i łańcuszków. Tak podejrzewam. Coś tam brzęczy, ty. Plaża taka ładna, szeroka, czysta, duża. Jak widzicie, tłumów nie ma. A tu jegomość nic nie znalazł jednak. Fałszywy alarm.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Fajna, fajna. Polecam.
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat.
Tu następna plaża, ale chciałbym powiedzieć, że tutaj jest fajny parking. No i restaurant to jest chyba otwarte nawet. Jestem w szoku. Idziemy. Patrzcie, jakaś Indianka tam jest. Idziemy do niej. A to nie Indianka, chyba tylko Maryjka. No jesteśmy na plaży. Fajna plaża, czysta. No ale już po tych wielu plażach, to ja wiem. A ja chyba nawet się tu nie rozbiję. Taki wybredny się stałem, wiecie. Popatrzcie, co tu są. Normalnie konie prawdziwe. Prawdziwe konie. Fajny.